Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku naszego podcastu Zmagazynowani. Ja nazywam się Mikołaj Walkowski, naszym gościem dzisiaj jest Krzysztof Tuszyński z firmy Michael Page.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Zastanawiałem się, jak cię dobrze przedstawić i tak w sumie z jednej strony chciałbym powiedzieć, że jesteś rekruterem, z drugiej strony, że jesteś doradcą z sektora H R-owego. No i właśnie mam z tym problem, bo nie wiem do końca, jak dobrze cię przedstawić.
Jakbyś mnie nie przedstawił, to to, co powiedziałeś, będzie, Mikołaj, prawdą i, i, i jak najbardziej się z tym zgadzam, tak? Z jednej strony jestem wciąż aktywnym konsultantem, który prowadzi procesy rekrutacyjne i jest rekruterem na rynku. Z drugiej strony jestem doradcą, który doradza zarówno kandydatom przy zmianie pracy, jak i doradza klientom, zarówno w obszarze rekrutacji, jak i podejmowania decyzji dotyczących nowych inwestycji, greenfieldów, doboru lokalizacji, et cetera.
Okej, czyli można powiedzieć, że też pomagacie firmom w przypadku rekrutacji przy nowych projektach inwestycyjnych na rynku. No i tutaj jakby nasuwa mi się pierwsze pytanie, jaka ogólnie dzisiaj jest sytuacja na rynku pracy, jak Polska jest postrzegana na rynku, na rynku europejskim, jeżeli mówimy właśnie o kwestiach związanych właśnie z waszym obszarem?
Polska postrzegana jest bardzo pozytywnie i to, i to nie jest tylko i wyłącznie reklama naszego kraju, ale jeżeli dzisiaj Polskę będziemy porównywać do, do krajów ościennych, będziemy ją porównywać do Słowacji, do, do Czech, do Węgier, to z perspektywy know-how i mm, umiejętności, doświadczenia naszych kandydatów wyglądamy bardzo dobrze. Co do ich dostępności, mimo tego, że ja bardzo często powtarzam, że dzisiaj mamy rynek pracownika dwa zero, czyli on jest trudny i trudno pozyskać kandydatów, to, to wciąż jest to łatwiejsze niż w krajach ościennych.
Mhm.
I mimo tego, że dzisiaj mamy bezrobocie w Polsce na poziomie cztery przecinek dziewięć procent, mimo tego, że na Śląsku to jest trzy przecinek siedem procent bodajże, dane z sierpnia tego roku, Katowice czy Tychy to jest poniżej dwóch procent, to tak, ciągle pozyskanie know-how na rynku jest często łatwiejsze.
Kiedyś firmy często rozważały tą wymarzoną lokalizację właśnie pod kątem rynku pracy, biorąc pod uwagę to, ile, ilu pracowników mogą tak naprawdę pozyskać, biorąc pod uwagę chociażby dane dotyczące bezrobocia. Jak rozumiem, dzisiaj też wiele firm stawia na tę lokalizację, skąd może pozyskać pracowników na przykład z firm konkurencyjnych, niekoniecznie konkurencyjnych wobec jakby swojej branży, ale konkurencyjnych pod kątem profilu pracownika, których mogą zatrudnić. I właśnie chciałem cię zapytać, z jakimi wyzwaniami dzisiaj muszą się mierzyć firmy na rynku, które zatrudniają na przykład kilkaset osób o danym profilu właśnie na przykład w budynkach czy w zakładach produkcyjnych.
Co do tego, co powiedziałeś odnośnie, bo od tego pozwolę sobie zacząć, odnośnie sytuacji na rynku i tego, że dzisiaj firma decyduje nie w oparciu o, o dane dotyczące bezrobocia, to mam poczucie, że dzisiaj ile klientów, tyle zdań. I są klienci, którzy dzisiaj patrzą na to tylko i w oparciu o bezrobocie. No tutaj patrząc z perspektywy Śląska, to każda, loka- każda firma powinna się lokować dzisiaj w Bytomiu, siedem do dziewięciu procent. Ale, ale tak nie jest. I, i dzisiaj mam poczucie, że jeżeli klient chce wejść na rynek z nową inwestycją, z jednej strony oczywiście musi patrzeć na, na rynek z perspektywy zatrudnienia pracownika produkcyjnego.
Mhm.
I okej, tutaj bardzo często jest to dzisiaj bitwa o sto, dwieście, trzysta złotych i o wynagrodzenia z firmami ulokowanymi na sąsiedniej działce.
Mhm.
Natomiast bardzo dużo firm dzisiaj patrzy z perspektywy know-how pracownika, zarówno tego produkcyjnego, czyli jeżeli dzisiaj dla przykładu, nie wiem, chciałaby na Śląsk wejść firma z branży automotive, no to będzie ona obserwować rynek z perspektywy tego, skąd tego pracownika będzie można pozyskać, gdzie ten biznes funkcjonuje podobnie, gdzie, gdzie funkcjonują podobne procesy, czyli nie wiem, jeżeli wtrysk tworzyw sztucznych, no to ulokujmy się w okolicach firmy, która również ten wtrysk ma i będziemy mieli ludzie, którzy potrafią obsłużyć tą wtryskarkę.
Mhm.
Ale z drugiej strony trzeba bardzo mocno popatrzeć na rynek specjalisty i menadżera, co jest corem mojej działalności i, i mojego działania w Michael Page. No bo dzisiaj o pracownika, o specjalistę jest bardzo trudno i, i, i pod tym kątem firmy muszą patrzeć. Dlatego też bardzo dużo zapytań od nowych klientów e, przychodzi i, i proszą o opracowanie dotyczące gotowości pracowników, naszej wizji potencjału danego miejsca, czy nawet naszej wizji, skąd możemy takiego kandydata pozyskać e, dla ich organizacji.
Mhm. Czyli można tutaj założyć, że tak naprawdę ta wymarzona, czy może najbliższa ideałowi lokalizacja dla nowej inwestycji dla klienta to już nie tylko jest kwestia nieruchomości, czyli tak naprawdę dostępności do chociażby dróg, czy tak naprawdę dostępność nieruchomości pod kątem na przykład zasobów media, bo to często jest takim corem dla, przy wyborze nieruchomości właśnie dla klientów, szczególnie tych produkcyjnych, ale też właśnie dostępność do pracowników, czyli można założyć, że mając w ręce jedną analizę dotyczącą rynku pracy i mając do tego analizę właśnie związaną z rynkiem nieruchomości, po nałożeniu tych dwóch map można tak naprawdę wyselekcjonować te lokalizacje, które są finalnie kluczowe dla danego projektu.
I tu trafiasz w sedno, Mikołaj, bo, bo dzisiaj w mojej opinii nowy inwestor na rynku musi zebrać analizę, tak jak mówisz, z jednej strony potencjału pod kątem, nie wiem, działki, e, jakiegoś parku produkcyjnego.
Dokładnie.
Bardzo często wiem, że w tym twoim obszarze, nie wiem, chociażby lokalizacja najbliższego przystanku odgrywa rolę, bo, bo nieraz byłem tego świadkiem. E, natomiast z drugiej strony trzeba to nałożyć na rynek pracy i wybrać wypadkową tych dwóch.
Dokładnie. Dokładnie jakby ten przystanek autobusowy to często jest taki argument koronny, jeżeli chodzi właśnie o kwestię dojazdu właśnie pracowników. A powiedz mi, perspektywa na przykład tematu, który poruszaliśmy w innym podcaście, chodzi mi konkretnie o E S G i o kwestie związane właśnie z maksymalizacją, powiedzmy, oszczędności przy, pod kątem energetycznym. Jak wy do tego podchodzicie? Czy widzicie w tej chwili, że to jest faktycznie trend na rynku, który się utrzymuje? Czy to jest jakaś taka sytuacja, gdzie bardziej o tym rozmawiamy, ale tego nie robimy? Jak, jak to postrzegacie z waszej perspektywy?
Wiesz co, w mojej opinii z E S G jest dokładnie tak samo jak rok czy dwa lata temu, czy nawet trzy lata temu było z Industry cztery zero.
Mhm.
Trzy lata temu, jak jeszcze mówimy o czasie przedcovidowym, dużo osób mówiło o Industry cztery zero, ale nie postrzegało tego jako potencjału do automatyzacji, która ma na przykład doprowadzić, że pracownik będzie pracował dwa dni zdalnie, a tylko trzy dni na zakładzie produkcyjnym. Do, mam poczucie, wybuchu wojny na Ukrainie, nie uciekniemy od tego tematu, przepraszam. E S G, raczej firmy szły w E S G ze względu albo na politykę wewnętrzną, która mocno na, na to naciskała, albo na klientów, y, którzy naciskali na swoje, na, naciskali na swoich dostawców, y, by wprowadzać rozwiązania z tego obszaru.
Mhm.
Dziś w momencie, kiedy mm, temat mediów, energii, gazu zaczął być tematem dla wielu firm produkcyjnych kluczowy, to wszyscy do tego podchodzą już w perspektywie, że to jest kolejny potencjał do savingu.
Mhm.
Tak? Dzisiaj firmy produkcyjne oczywiście mogą generować swoje oszczędności dalej w sposób bardzo konwencjonalny, czyli na przykład przez dział zakupów i mm, negocjowanie cen swoich dostawców, ale dzisiaj kluczową rolę będzie odgrywała energia.
Mhm.
Więc yy, nawet jeżeli dziś nikt nie idzie w, czy, czy niewie, niewiele osób idzie w konwencjonalne E S G i nie nazywa tych stanowi-, stanowiskami z obszaru E S G, to idą w taki project management, który ma za zadanie savingi energii, czyli, czyli są powoływani albo wewnątrz organizacji project managerowie, którzy dzisiaj mają zweryfikować zużycie energii i, i zoptymalizować energetycznie zakład, albo są powoływane firmy zewnętrzne, wprowadzani interim managerowie, yy, którzy mają się tym zająć.
Mhm. Mhm. Ja też myślę, że tak jak powiedziałeś, no teraz to też będzie jakby dużym wyzwaniem dla firm w obecnej sytuacji, jaką mamy na rynku, jeżeli chodzi o koszty energii i ogólnie koszty, które wiążą się właśnie z wytwarzaniem w tej chwili. Myślę, że to też będzie taki trend, który będzie mocno, mocno, mocno rosnąć.
Też takie pytanie chodzi mi po głowie jakby w perspektywie regionu, już nie tylko Polski czy Śląska, ale ogólnie całego regionu tutaj, w którym się znajdujemy, bo często moje doświadczenie podpowiada mi, że przegrywaliśmy niejednokrotnie transakcje o nowe inwestycje na przykład z krajami typu Serbia czy Mołdawia, już nie wspominając o Rumunii czy Węgrzech. I tak właśnie chciałbym cię zapytać, jak to wygląda w perspektywie Polski, która jest postrzegana dzisiaj jako kraj, który teoretycznie jest, no tak jak powiedziałeś, nie uciekniemy od tematu wojny, jesteśmy sąsiadem, tak naprawdę nasz sąsiad jest w trakcie wojny. Jak jesteśmy postrzegani w tej sytuacji właśnie jako rynek dla właśnie nowych inwestycji produkcyjnych czy też logistycznych?
Okej. Mikołaj, nie chciałbym odpowiadać na to pytanie z mojej perspektywy i nadawać temu jakiegokolwiek zabarwienia, wiesz, emocjonalnego przekłamania. Chciałbym iść w stronę taką, jaką dzisiaj słyszę od klientów.
Super.
Więc dziś klient, który przychodzi do Polski i rozmawia z nami o potencjale zatrudnienia kandydatów, o potencjale zatrudnienia pracowników dla, dla swojej organizacji, często kiedy schodzimy na ten temat, mówi wprost, że, że Serbia czy Węgry przestają być atrakcyjne ze względu na swoje konotacje polityczne.
Mhm.
Czechy czy Słowacja są bardzo trudnym rynkiem rekrutacyjnym i, i to pewnie je odrobinę wyklucza.
W Czechach chyba ogólnie poziom bezrobocia, co jest dość niski, chyba duży, chyba najniższy w całym regionie, więc zakładam, że to chyba jest naszą szansą w zasadzie.
Niski poziom bezrobocia i mm, powiedziałbym, że bardzo słaba motywacja kandydatów do zmiany pracy.
Okej.
Oni, mm, przepraszam, że tak mówię, oni, Czesi, e, myślę, że pod tym kątem są dużo bardziej zachowawczy niż Polacy.
Mhm.
E, no i
Mógłbyś powiedzieć, czym się objawia taka zachowawczość?
e, Mikołaj, pierwszy przykład, który przychodzi mi do głowy, kiedy prowadzę rekrutację w Czechach i, i rozmawiam z kandydatem, który jest zlokalizowany trzydzieści kilometrów od zakładu produkcyjnego, to kandydat bardzo często informuje mnie, że bardzo mnie przeprasza, ale on nie chce się relokować.
Za daleko dla niego, tak?
W Polsce, wiesz, pada inne pytanie, raczej pytanie, jakie jest wyzwanie, jakie jest wynagrodzenie, a ten dystans bardzo często nie stanowi żadnej przeszkody.
Mhm.
I, i myślę, że to jest gigantyczna różnica mentalności, mimo tego, że, e, że i Czesi, i Polacy to, to, to Słowianie, to jednak e, ta mentalność jest zupełnie inna.
Mhm. Okej. A powiedz mi właśnie takie uwarunkowania typowo, nie chcę powiedzieć, że polityczne, ale takie powiedzmy makroekonomiczne, jeżeli chodzi właśnie o Polskę na przykład versus Serbię, czy versus na przykład wymienioną przeze mnie wcześniej Mołdawię.
Czy mimo to, że my jesteśmy w Unii Europejskiej, to ma jakiś znaczący wpływ pod kątem chociażby cen nieruchomości, czy cen właśnie, przepraszam, pracowników właśnie w tych krajach? Ma to jakieś kluczowe znaczenie, jeżeli chodzi o decydowanie co do lokalizacji?
Będę z tobą szczery, nie, nie robiłem nigdy benchmarku wynagrodzeń Polska versus Serbia, bądź tym bardziej Mołdawia.
Mhm.
W Serbii słyszałem tylko ostatnio i, i to musielibyśmy sobie wspólnie zweryfikować, bo, bo jeden z dyrektorów zarządzających fabryki poinformował mnie, że zwalniając pracownika, pracownik dostaje wypowiedzenie, które jest jakby równowartością przepracowanych lat, czyli jeżeli pracował cztery, pięć, cztery lata w organizacji, to jego wypowiedzenie wynosi cztery miesiące.
Mhm. Przy dwudziestu latach masz dwadzieścia miesięcy wypowiedzenia?
Dlatego mówię, zweryfikujmy to. To jest informacja od jednej osoby, ale, ale brzmi ona dość kuriozalnie.
Okej.
Natomiast na pewno w Polsce mamy większe know-how i, i my dzisiaj tym wygrywamy, bo, bo jeżeli patrzymy z perspektywy Śląska, Śląsk bardzo długo i myślę, że wciąż jest, jest napędzany automotivem, który mm, przez wiele lat był postrzegany jako mm, branża wiodąca i jako branża, która daje największy impact na rozwój, tak?
Mhm.
Lean manufacturing, który, który zaczął się od Toyoty i, i, i automotive jest jego szerokim propagatorem, dzisiaj przechodzi na inne firmy produkcyjne. Natomiast musimy popatrzeć na automotive jako na branżę, która świetnie wykształciła nam inżynierów na Śląsku.
Mhm.
Dlatego dzisiaj tak chętnie na Śląsku lokuje się chociażby centra R and D, co dla nas dzisiaj jest cudownym zbiegiem okoliczności, bo, bo z jednej strony z jednej strony to, co mówię, jest tragiczne, z drugiej strony dla nas gospodarczo jest korzystne.
Mhm.
Dzisiaj firmy nie mogą iść z produkcją dalej na wschód i nie chodzi mi tutaj o, o, absolutnie o Ukrainę, ale, ale chociaż, chociaż chodzi mi o, o COVID, o, o skrócenie łańcuchów dostaw.
Mhm. Mhm.
Więc dzisiaj firma produkcyjna mówi, chcemy mieć swoich dostawców ulokowanych blisko, co często powoduje, że ten dostawca musi być ulokowany w Unii Europejskiej i jest ulokowany w Polsce. A z drugiej strony, czyli nie tracimy tak naprawdę tych zakładów produkcyjnych, a z drugiej strony, mając już odpowiednie know-how, przyciągamy coraz więcej centrów R and D.
Mhm.
To, co dzisiaj bywa trudnością dla Zachodu, bo te centra R and D często były ulokowane w Niemczech, we Francji i, i tym podobnych krajach mocno rozwiniętych.
Mhm.
Dzisiaj poprzez chociażby politykę savingu w firmach przenosi się te kompetencje do, do krajów tańszych.
To zdecydowanie.
A Krzyku, takie mam pytanie jeszcze odnośnie savingów właśnie. Powiedz mi, czy na przykład z waszej perspektywy automatyzacja procesów właśnie w budynkach, czy w ogóle w zakładach produkcyjnych, czy w zakładach logistycznych, to będzie trend, który się będzie utrzymywać i będziemy faktycznie zauważali coraz mocniejszą automatyzację tych procesów u klientów, bo po pierwsze mamy coraz mniej pracowników dostępnych w rynku, po drugie są coraz drożsi i na przykład bardziej rentowna jest taka inwestycja w pracowników. Czy to też jest taka, taki element rynku, który generalnie będzie gdzieś rósł z twojej perspektywy, ale jakby nie zagraża na razie konwencjonalnemu, powiedzmy, sposobowi pracy?
Automatyzacja to jest taki obszar, w który mm, wywołuje bardzo burzliwe dyskusje, szczególnie w, wśród pracowników produkcyjnych.
Mhm. No, w takim konserwatywnych środowiskach na pewno się pojawia i na pewno się pojawia, jakby jest postrzegane bardziej jako zagrożenie niż jako szansa dla, dla firmy.
Tak. Wiesz co, tak. Natomiast ja byłbym od tego daleki. Automatyzacja musi postępować i, i jest to, jest to naturalny proces.
Mhm.
I tak, są to bardzo często savingi dla, dla firm i sam COVID pokazał, no, że robot jest w stanie pracować bez względu na, na, na otoczenie, w jakim się znajduje. Natomiast jeżeli mm, dzisiaj mówimy o coraz większej ilości greenfieldów,
Mhm.
to nawet jeżeli one będą bardzo mocno zautomatyzowane, to ci pracownicy i tak znajdą zatrudnienie. Dzisiaj automatyzacja jest savingiem, ale też jest takim buforem bezpieczeństwa dla obniżającego się poziomu bezrobocia.
Mhm. Można powiedzieć, że to jest fascynujące z perspektywy kogoś, kto faktycznie odpowiada za taką nową inwestycję, bo z tych zmiennych przy decyzji okazuje się jest bardzo wiele, tak? Z jednej strony mamy dostępność nieruchomości i gruntów, z drugiej strony mamy dostępność pracowników, z trzeciej strony mamy jeszcze możliwość zautomatyzowania pewnych procesów i ogólnie otoczenia takiego geopolitycznego, które jest wokół nas. Więc to są takie sytuacje, z którymi się pewnie każdy nowy uczestnik rynku czy wchodzący uczestnik rynku zmierzy wcześniej czy później. No i myślę, że w tej sytuacji warto chyba jest rozmawiać z kimś, kto tak naprawdę wie, o czym mówi i wie, jak może przeprowadzić za rękę przez ten proces, więc myślę, że ten właśnie wasz obszar z naszym obszarem jest bardzo ze sobą yy, pokrewny.
Jest pokrewny i ja zawsze w obszarze obsługi klienta, bez względu czy, czy jest to potencjalny klient, który już dzisiaj istnieje na rynku, czy i chce się rozbudować na przykład, tak?
Mhm.
Czy jest to, czy jest to nowy klient.
Mhm.
Ja jestem bardzo dużym zwolennikiem współpracy, bo dzisiaj też musimy popatrzeć na klienta zupełnie inaczej niż dziesięć lat temu.
Zdecydowanie.
Dzisiaj klient musi być obsłużony kompleksowo i bardzo często tym można wygrać, tak? Czyli, czyli Mikołaj, mówiąc wprost, jeżeli dzisiaj ja rozmawiam z klientem o potencjale rynku i o rekrutacji, a klient mówi, nie wiem, że dzisiaj będzie potrzebował jakiegoś gruntu, nieruchomości, albo chciałby rozwijać branżę R and D czy dział R and D, tylko nie wie, jak pozyskać finansowanie, To dzisiaj network i, i przekazanie mu tych informacji, czy przekazanie mu tak naprawdę e, informacji, z kim powinien się w tym obszarze kontaktować, jest wartością, jest wartością dodaną tak naprawdę dla każdej ze stron, a najważniejsze jest wartością dodaną dla klienta, e, bo musimy pamiętać, że największą wartością jest to, że klient ulokuje ten zakład u nas i u nas, mówię w Polsce, mówię na Śląsku, w Małopolsce i musimy tutaj grać do jednej bramki.
Mhm.
No.
Czyli to takie ułożenie procesu tak naprawdę od samego początku, gdy pojawia się w ogóle koncepcja stworzenia danego, danego rozwiązania, no tak naprawdę na koniec dnia przynosi korzyści, można powiedzieć, dla wszystkich uczestników tak naprawdę w tym procesie. I wydaje mi się, że to jest coś chyba, z czym warto, warto na rynku się pojawiać i warto właśnie dawać klientowi ten one-stop shop tak naprawdę w każdym zakresie, nawet jeżeli to jest coś, co nie do końca jest tą branżą taką korową, z którą, którą się zajmujemy, ale jednak, tak jak powiedziałeś wcześniej, no sprzedaż wygląda dzisiaj zdecydowanie inaczej niż jeszcze dziesięć lat temu.
Dokładnie. Ja, Mikołaj, dla przykładu. Mm, pamiętam sytuację, kiedy pojechałem do klienta i, i klient powiedział wprost: marzy mi się ulokowanie centrum R and D w Polsce, zabiegam o to w grupie, natomiast dziś zastanawiam się, jak to ugryźć ze strony finansowej. To nie była dla mnie, to nie było dla mnie zaproszenie do rekrutacji.
Mhm.
To, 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 to dla mnie była informacja, że klient ma problem i jeżeli mamy kiedykolwiek ruszyć z rekrutacją, to musimy go rozwiązać. Przekazałem informację klientowi, czy zapytałem klienta, tak, czy, czy, czy on dzisiaj chciałby spotkać się z kimś, kto, kto jest mu w stanie pomóc w budowie R and D, zidentyfikować procesy z obszaru B plus R, pomóc w dofinansowaniu, et cetera, et cetera.
Mhm.
Finalnie rekrutowaliśmy, dlatego, bo pomogliśmy klientowi zdobyć na to finansowanie, przekazując mu tylko i wyłącznie kontakt do, do, do osoby, do której powinien zadzwonić. I, i dzisiaj tak biznes powinien wyglądać.
Dokładnie. Rozwiązywanie problemów to tak naprawdę robienie biznesu dzisiaj. Tak też, też dokładnie mam bardzo podobne spostrzeżenie. Krzysiek, w takim razie ostatnie pytanie na koniec naszej rozmowy. Cztery dni na zdalnym, jeden w biurze, czy cztery dni w biurze, jeden na zdalnym? I dlaczego?
Jak zapraszałeś mnie na, na dzisiejsze nagranie, Mikołaj, to obiecywałeś, że nie będzie trudnych pytań. Stawiasz mnie w mocno niezręcznej sytuacji, bo, bo nie ma dobrej odpowiedzi na to pytanie. Eee, są obszary, gdzie uważam, że, że cztery dni na zdalnym, jeden w biurze w zupełności, w zupełności wystarczą i, i nawet w zeszłym tygodniu byłem u, u, u klienta, który tak chociażby w obszarze działu zakupów funkcjonuje i, i, i myślę, że z perspektywy ludzi jest to często okej. Pytanie, które pozostawimy pewnie bez odpowiedzi, jak tym się czuje menadżer z perspektywy budowania zespołu. Natomiast ja wciąż widzę obszary, w których musi funkcjonować cztery, a nawet pięć dni w zakładzie produkcyjnym, tak? Bo, bo, e, bo mimo tego, że pewnie kiedyś będzie taka możliwość, to dzisiaj e, ja nie wyobrażam sobie, nie wiem, automatyka utrzymania ruchu, który pracuje na zdalnym, bo, bo klucz zdalnie z domu działał nie będzie.
No, betoniarka też pewnie na budowie, raczej z salonu się tego nie da zrobić.
No więc, więc doskonale rozumiesz, co, co mam na myśli. Nie ma dobrej odpowiedzi. Co dział, co firma, to, to te działania i, i to podejście musi być inne, bo ja sobie w branży rekrutacyjnej wyobrażam sytuację, że ja mam pracownika nie cztery, a pięć dni na zdalnym i pojawia się jeden albo dwa dni w biurze w kolejnym tygodniu. I uważam, że COVID nas tego nauczył i to, co kiedyś wydawało się nierealne, dzisiaj, dzisiaj jest akceptowalne, a wręcz propagowane i, i, i zachęca się do tego ludzi. To zależy od, od obszaru, to, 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 to tak naprawdę zależy od tylu składowych, że, że to pytanie po prostu zostawię bez odpowiedzi, Mikołaj.
Super. Moim i Państwa gościem był Krzysztof Tuszyński, Michael Page. Dziękujemy i zapraszamy do kolejnych odcinków.
Dziękuję serdecznie i zachęcam wszystkich do oglądania kolejnych odcinków z udziałem Mikołaja.
Cześć.
Cześć.